Witam serdecznie, z tej strony Pioter Gamer. Dzisiaj wam pokażę, ile y, trwa E M P na podejściu cichym y, napadu na kasyno. Więc subskrybujcie kanał i lecimy do odcinka. No to y, właśnie jak mamy takie E M P, to potrzebujemy również stroje, które nam pomogą właśnie w noktowizję dostajemy i y, jeszcze linki do zejścia z dachu, więc e, pomaga to, ale róbcie po prostu przez lobby pracownicze, wchodzicie i wychodzicie, więc mm, tutaj nie ma problemu. A ile trwa, to zaraz wam powiem. Yy, E M P, ile trwa to przygotowanie? Z jakieś pięć do dziesięciu minut. Jest bardzo łatwe, a pomaga w napadzie. Yy, stroje, stroje ja kupuję, bo to nie ma co się yy, męczyć. Myślę, że tam, jak dobrze pamiętam, to yy, jest coś z yy, wojskiem, więc zawsze jak jest wojsko, to jest trudno, dużo strzelania, więc yy, ile trwa E M P? Już wam mówię, trwa minutę, więc bardzo dobrze. Ja się nie spodziewałem tego, bo myślałem zawsze, że yy, trwa trzydzieści sekund, ale teraz już każdy się dowie, że to jest minuta, więc dużo czasu yy, na wejście, zejście i w ogóle. Tyle ode mnie. Siema.